Cześć, z tej strony Kushi, zapraszam Was na kolejny vlog ze Stanów. Dzisiaj będzie bardziej pokemonowo, jadę na Manhattan. I nie chodzi mi o targowisko Manhattan w Szczecinie, tylko o wyspę Manhattan w stanie Nowy Jork. Manhattan pod World Trade Center dokładnie. Albo pieszo, albo rowerem będę podjeżdżał, bo na Manhattanie są fajne rowery, także damy radę. Tutaj pan kładzie dach na domku. Nagrody za ten tydzień, ale zobaczcie, już widzę na nearby'u Taurosa. Bardzo fajnie się tutaj respią, zwłaszcza że pogoda jest dobra. Tutaj Biblioteka Publiczna Harrison, jakiś pomnik orzełka Stanów Zjednoczonych. Wspieramy naszych żołnierzy, Armia Stanów Zjednoczonych, Marynarka Stanów Zjednoczonych, Siły Powietrzne Stanów Zjednoczonych, Straż Ochrony Wybrzeża Stanów Zjednoczonych. Jeszcze brakuje na tym obrazku tego, Sił Kosmicznych Stanów Zjednoczonych, ale już Donald Trump je stworzył, także już niedługo na takich obrazkach też będą siły kosmiczne pokazane. Jest mój pierwszy Tauros, właściwie nie pierwszy, tylko... Uuu, ale z Weather Boostem, piękny, super. Któryś tam mój Tauros, bo w Stanach już rzeczywiście byłem dwa razy, także za pierwszym razem konkretnie polować na Taurosy, także teraz już tak hobbystycznie sobie łapię te Taurosy, a muszę skupić się na innych regionalnych Pokemonach tym razem. Nowych. No piękny z Weather Boostem jest. IV takie sobie. Tutaj wielkie amerykańskie ciężarówki, one zawsze robią na mnie wrażenie. A tutaj pomnik żołnierzy z tej miejscowości, którzy walczyli na II wojnie światowej. Patrzcie, ile Polaków. Abramowicz, Ciszkowski, Dąbrowski, Górski, Chociej, Kaczyński, Kowalczyk, Kropiewnicki. I to są wszystko Polacy, polscy Amerykanie, którzy zginęli na II wojnie światowej. Tylko mieszkańcy tej miejscowości, w której jestem, malutkiego Harrison w New Jersey. Kiedyś mieszkało tu bardzo dużo osób polskiego pochodzenia, obecnie największą grupą etniczną chyba są Peruwiańczycy, tak mi się wydaje. Tak wygląda stacja, tutaj odjeżdżają pociągi, bo jest przebudowa. No.
Making stops at Exchange Place, Grove Street.
Byłem już kiedyś w tym budynku, ale nie jechałem tym pociągiem. Ciekawostka, nie mogłem nagrać stacji New Jersey, bo powstrzymał mnie pracownik, od razu na mnie krzyknął, że mam wyłączyć kamerę, nie można tam nagrywać, bo ktoś mógłby podłożyć bombę w pociągu, który jedzie pod samo World Trade Center, bo w tym momencie jestem pod World Trade Center. W sensie chodzi o to, że jakbym nagrywał filmik, to ktoś by mógł to obejrzeć potem w internecie i mógłby się szkolić na tym, jak wygląda ta cała stacja i gdzie tam można podłożyć bombę. Niby głupie, no ale wiecie, już raz jedno WTC wysadzili. Odpaliłem sobie Go Plusa, co prawda nie chcę mi się teraz grać, bo trwa jeszcze ten event na Pokemony z pierwszej generacji, także nie będzie zbyt ciekawie, ale o 16 tutaj czasu nowojorskiego kończy się ten event, to wtedy sobie pogramy trochę więcej. A póki co niech Go Plus chodzi, mi zbiera gifty, będę wysyłał gifty na bieżąco, może mi się uda wszystkim friendsom wysłać jakiś gift z Nowego Jorku. Postaram się, ale będzie ciężko, bo jednak tych friendów trochę mam. W międzyczasie przejdę się może na Chinatown w Nowym Jorku, bo jeszcze tam nie byłem nigdy, a podobno jest mega, mega fajnie.
Jest i World Trade Center. Okej, widzę, że trochę tych jegomości się respi, także nie będzie raczej problemu z łapaniem tutaj ich. O tyle dobrze. To Chinatown odkładamy chyba na później. Gdzieś tutaj, zaraz powinien wyskoczyć. Okej, jest i on. Huu, mój pierwszy throh na pineapple, bo czemu nie? Z Weather Boostem, dlatego tak fajnie się respią. Ło. Okej, dostał teraz prawidłowo. Oż ty! Nie uciekaj! Dobra. Nie no dobra, żartuję, już nie na pineapple, jednak na tym, na złotym raspberry jednak, bo się boję, że ucieknie. O, od razu zielonkawę. No to teraz nie ma szans. Kurczę, niedobrze. Jeszcze raz. I teraz siedzi. Wpis do Pokédexu. Oto i on. <laughs> Jest i throh. Niektórzy w Polsce go złapali. Przez pierwszą godzinę po wyjściu nowej fali piątej geny, przypominam, dało się go złapać w Polsce, nawet trochę mniej niż godzinę i w całej Europie. Nowy Jork, Stany Zjednoczone. Nice. To teraz muszę jeszcze go połapać kilka razy, jeśli wiecie, o co chodzi. I jeszcze jeden.
Let me in to your mind. I want.
I łapiemy sobie powolutku. 1257. Ciach. I siedzi. I kolejny. Ciach. I siedzi. W tym miesiącu Golem jest jedną z nagród za questa z Giovannim. I przy okazji otworzę swoją siódmą pieczątkę, także będzie to mój pierwszy Ferroseed w tym miesiącu. Uważam, że to jest beznadziejna nagroda za 7 pieczątek, ale przynajmniej dostanę bonus do Stardustu. Także tyle dobrze, że ten Stardust jest bonusowy w tym miesiącu. Ech. Zawsze to darmowe candy, ale wolałbym jednak, żeby przywrócili po prostu legendy. To jednak było dużo lepsze. Tepig z Weather Boostem. Pomimo eventu na Poki z pierwszej geny, to mi się podoba. Nice. Powiem wam też, że dzisiaj mam ambicję wysłać gifty wszystkim moim friendom, a jest ich bardzo, bardzo dużo, ale pierwszy raz ever zrobię to. Wyślę dosłownie wszystkim dzisiaj gifta. Trochę to zajmie, ale trudno. W sumie nigdy już tego nie robię, ale poczochram trochę mojego buddy Pokemona, bo i tak dzisiaj odwiedzę na pewno więcej niż 30 nowych Pokestopów. Także dostanie za darmo podekscytowanie. W ogóle ilość klasycystycznych budynków tutaj w Nowym Jorku przyćmiewa praktycznie wszystkie europejskie miasta, gdzie z Europy ten styl się wywodzi. Niesamowite to jest.
We both got secrets that we
Okej, przede mną jest Park Kolumba. Tutaj się zaczyna Chinatown na Manhattanie w Nowym Jorku. Może to być trochę wyludnione ze względu na to, że ludzie boją się koronawirusa i podobno obroty restauracji tutaj i wszystko spadło o 50%. Bo ludzie boją się, że jak Chińczycy to mają wirusa i nie chcą tutaj przychodzić inne narodowości. Park jest nazwany na cześć Kolumba, ale na samym środku stoi wielki pomnik Sun Yat-sen. No i generalnie sami Azjaci grają tutaj w azjatyckie gry, jakieś tam Chińczyki i tak dalej. Powiem wam, że byłem dwa razy na Tajwanie i w ogóle byłem parę razy w Azji i nawet pachnie tutaj jak w Azji. To chyba taki ostry, mocny zapach sosu sojowego. Nie wiem. Głównie przyszedłem tutaj do sklepów z pamiątkami, bo są kilka razy tańsze niż w takich turystycznych bardziej miejscach w Nowym Jorku. Plus można się targować, a są identyczne te pamiątki. Pamiątki takie dosyć typowe. Pamiątki całkiem fajne. Najśmieszniejsze <laughs> są te z Donaldem Trumpem. No nie wierzę. Tablice rejestracyjne New York Trump. Kupiłem taką dużą. Gościu chciał 20 dolarów, dałem 12. I tak sporo w sumie, bo to jest takie, nie wiem, z plastiku czy z czegoś. Wziąłem też takie magnesy. Gościu chciał dać mi 4 takie magnesy za 10 dolarów. Powiedziałem, że wezmę 5 za 10 dolarów. Także tak nie za dużo stargowałem, ale coś tam zawsze. Nie, w sumie to jakbym się nie targował, bym zapłacił 30 dolarów, a zapłaciłem 24. Mogłem w sumie bardziej się targować, ale i tak tutaj ceny są kilka razy niższe niż kupując gdzieś tam koło Times Square czy coś takiego. Jak będziecie kiedykolwiek w Nowym Jorku, nie kupujcie w takich miejscach koło Times Square pamiątek, bo za jeden magnes zapłacicie 10 dolarów. A tutaj u Chińczyka na Chinatown 5 za 10 dolarów. No nie? Wiadomo, że można by to gdzieś tam zamówić na necie pewnie z AliExpressu za 1/10 tej ceny, no ale jednak magnes z Nowego Jorku to jest magnes z Nowego Jorku, a nie magnes z AliExpressu, nie? Chodzi też o to, żeby to była pamiątka, że się tu było.
Ci goście, ta babka w tej czapce takiej z boku, co ma Gucci, to sprzedaje fejki tutaj. Ta pani tutaj podeszła do niej, żeby kupić jakieś podrabiane ubrania, bo na wystawach ich nie mogą pokazywać, bo to jest nielegalne, ale trzeba właśnie zaczepić tutaj jakąś Chinkę, co stoi i od razu pokazują ci, jakie podrabiane ubrania, torebki Gucci i tak dalej można kupić. <laughs> Ale nie wiem, czy się opłaca takie fejki kupować. Tutaj te dwie dziewczyny też sprzedają podrabiane rzeczy. Można je poznać po tym, że same noszą podrabiane markowe czapki. To jest taki znak rozpoznawczy. Tutaj menu, co chcecie dzisiaj zjeść, moi państwo? Do wyboru, do koloru. Little Italy, małe Włochy. Ale z Włochami to już podobno nie ma to nic wspólnego. Zresztą nawet tutaj na Chinatown w Manhattanie zauważyłem, że większość tych sklepów, w których byłem, to posiadają je Pakistańczycy czy jacyś tam tacy, a nie Chińczycy. Także ta struktura tutaj, wiecie, się zmienia cały czas w Nowym Jorku i tak samo jak tutaj kiedyś w ogóle to Little Italy było większe, z tego co właśnie czytałem, naprawdę mieszkali tu Włosi, a teraz tu żadnego Włocha nie zobaczysz. Tak jeszcze, nie wiem, z 30-40 lat temu to rzeczywiście tutaj mieszkali Włosi na tej ulicy. Ale jest jeszcze trochę taki klimacik właśnie, powiedzmy, włoski. Te takie stoliki na świeżym powietrzu. To jest ciekawe, że w sumie jeśli tak dużo różnych ludzi z różnych narodowości umieścimy w jednym mieście, to i tak będą się zamykać w swoich takich własnych gettach. Sami będą sobie budować takie getta, tylko dla swojej narodowości, nie? A dopiero w drugim, może trzecim pokoleniu gdzieś tam ci ludzie będą się uważali za Amerykanów, a nie za swoją narodowość swoich rodziców, co nie? Znam osoby, co by powariowały, jakby zobaczyły taki sklep. Największy sklep świąteczny w Nowym Jorku, rzekomo. Christmas in New York. Po drodze sobie walczę z zespołem R i robię już za ten miesiąc questa z Giovannim. W sumie dobre miejsce dla Giovanniego. Małe Włochy, <laughs> bo wiecie, Giovanni to włoskie imię, taki żarcik. Podoba mi się sposób, w jaki Chińczycy nazywają swoje firmy. UFU USA Enterprise Incorporated. A w środku sam UFU, osobiście we własnej osobie. Prezes wspaniałej korporacji. Kupiłem jeszcze jedną rzecz na Little Italy. Czekajcie, podmianka, podmianka, podmianka. Taram. Teraz jestem prawdziwym New Yorkowcem. <laughs> Czapka Jankesów. Dałem 22 dolary za nią. Targowałem się, bo domyślnie kosztowała 30. Ale byłem nieugięty. Bo wiedziałem, że naprzeciwko ulicy jest identyczna i wszędzie mają identyczne. Są też jakieś tam podrabiane takie niezbyt, niezbyt jankesowe po 3 dolary, 5 dolarów, ale chciałem tą oryginalną drużyny baseballowej. Także mam, w dobrej cenie, bo w Polsce takie czapki są troszkę droższe. Minęła 16 czasu nowojorskiego, czyli właśnie skończył się event Pokemonów z pierwszej generacji. Od razu ciekawiej się robi na nearby'u. Heatmor. Jeszcze go nie mam.
Nie wiem, co się dzieje. Jakaś akcja. Ratują kogoś, kto się przewrócił. Strażacy przyjechali go ratować. Wbiłem sobie na rajda na Armor Mewtwo, bo skończył się event, ale właśnie ostatnie stoją rajdy. Właśnie się kończą ostatnie rajdy, które jeszcze stały. Ani razu go nie zbiłem z tym movesetem, co teraz ma. Także mam nadzieję, że ktoś wbije jeszcze dostatecznie do tej ekipy, bo w 4 osoby to trochę mało jeszcze. Trochę się przesunę, bo tutaj pod samym marketem rybnym stanąłem. Udało się zbić, ale dostałem złe info. W sensie dostałem złą wiadomość w tym momencie. Bardzo przykrą. Zaraz go złapię i zobaczymy, czy to prawda. Okej, siedzi. Chwila prawdy. Nie ma movesetu. Kurna, nie ma movesetu. Niantic, jakie to jest chamskie. Wiem, że event się skończył, no ale skoro raid jeszcze był, został jeszcze, no to można było mu jeszcze zostawić na to ostatnie, kurczę, kilkadziesiąt minut ten moveset. Aha. Jest i kolejny bohater. Ale póki co używam mojego konta jako radaru i zajmuję się na razie patronami. No i zrobił się wieczór. Nie jest jeszcze tak późno, ale powiem wam szczerze, jestem zmęczony i nie jestem jeszcze przestawiony na strefę czasową tutaj, także położę się po prostu wcześniej wstać, to jutro wcześniej wstanę. Położę się tak, nie wiem, przed 20, to będzie jakaś druga w nocy polskiego czasu, to najwyżej wcześniej przyjadę jutro do Nowego Jorku dalej polować. To będzie ten sam film, dalej ten sam odcinek trwa, także... Okej, kolejny dzień, jestem na ulicy 19. Dzisiaj w trochę innej części Manhattanu. Właśnie wyszedłem z Marshalls, zobaczyłem, że takie czapki, jak kupiłem wczoraj na Chinatown, bardzo się targując, ostatecznie za 22 dolary, tutaj w Marshalls są po 10 dolarów. <laughs> Ale ten sklep jest znany z przecen, także dobra, rozumiem, że taka domyślna cena może była 15-20 dolarów, także tak bardzo nie przepłaciłem. Szukam dzisiaj dalej regionalnych Pokemonów, bo muszę dokończyć łapanie, potem jadę do Filadelfii, a potem do Washington DC. Także myślę, czy teraz brać auto, czy dopiero jak będę jechał z Filadelfii do Waszyngtonu. Nie wiem.
Tell me and you got it right now. But you gotta holler right now. Tell me and you got it right now, now, now. How? Yeah, tell me and you got it right now. But you gotta holler right now. Tell me and you got it right now. If you like, then you and I could.
Jestem głodny, powiem wam, zanim nas porządnie zacznę polować, to coś sobie zjem. Słynne na Manhattanie w Nowym Jorku są dolarowe pizze. Pizza za 1 dolara, oczywiście nie cała, tylko jeden kawałek za 1 dolara. Ale jak na tutejsze ceny, to i tak jest naprawdę dobrze. Akurat tutaj jest obok taka dolarowa pizza.
I need direction, you get the message.
Nice, wziąłem dwa kawałki i naprawdę się tak napchałem, że jestem pełny. Najtańsza budżetowa opcja naprawdę w Nowym Jorku, żeby się najeść coś ciepłego. Ale tylko na centralnym Manhattanie jest taka pizza za 1 dolara. Pójdzie na inne części Manhattanu albo w ogóle inne dzielnice Nowego Jorku, no to już kosztują 3 dolary, 4 dolary, 5 dolarów za kawałek. A tutaj i tak tylko ta najtańsza margarita z samym serem była po 1 dolara, bo jakieś tam inne z pepperoni i tak dalej, no to już troszkę więcej. Ale mój ostatni filmik był taki trochę w tematyce o tym, jak oszczędzać podczas podróżowania, no to macie kolejną poradę. W Nowym Jorku dolarowa pizza opłaca się. Okej, mamy tu Heatmora jakiegoś. <coughs> Oj, to chyba w Bryant Parku. A mi się kichnęło. Mam nadzieję, że to nie koronawirus. Okej, jestem w Madison Park. Tutaj jest wybieg dla psów, taki niezbyt duży, ale ludzie są tu mega stłoczeni, no bo kto ma psa, no to musi tutaj go wyprowadzić, nie? I tutaj będzie Heatmor. Ładnie się respią, ładnie się zaczęły respić znowu. To jest! Jest i on. Złapię sobie na moim koncie. Nice. Oto i Heatmor, moi drodzy. Na złotym pineapie również, bo to dla mnie do Pokedexu. Ciach. I zobaczymy, czy będzie kolejny wpisik regionalny w Pokedexie. Kurczę, 3 regionalne Pokemony naraz podczas jednego wyjazdu. Dawno nie miałem takich akcji, no ale po prostu w tej piątej generacji Niantic wprowadził bardzo, bardzo dużo nowych regionalnych Pokemonów. Także kolejny, tym razem Heatmor, wędruje do mojego Pokedexu. Nice. Wyciągam drugi telefon i jeszcze mam tutaj parę rzeczy do załatwienia. O, Solrock, dawno się nie widzieliśmy, kolego. I zaraz idę też szukać tego kolejnego. Gdzie on jest? O, małpkę też mamy. A chciałem jeszcze tamtego drugiego znaleźć, kurczę, Heatmora po drodze. Coś się wymyśli. Okej. Ciach. Połapiemy sobie go jeszcze troszkę. I do deksu. I hop. Ciach. Uuu. Patrzcie, na kogo się też załapałem. Ha, ha, ha. Dziki Dewott. Fajnie. W ogóle fajny ten Madison Park. Tutaj takie stoliki, ludzie sobie siedzą. Dookoła bardzo piękne też budynki. Jest klimacik. W ogóle złapałem Go Plusem swojego pierwszego Shiny w Nowym Jorku. Jest to niestety Shiny Eevee. Tylko nie Eevee. Najgorzej. Tutaj panowie są ze straży parkowej. Fajne mundury nawet.
Z jakiegoś powodu w tym miejscu jest odciula policyjnych samochodów, ale chyba po prostu sobie tutaj parkują. Może gdzieś jest komenda niedaleko. W ogóle ten mi się najbardziej podoba, ale takich używają do jeżdżenia po parku. Na przykład w Central Parku sobie jeżdżą takim. Jest i on! Uuu! Ostatnia z trzech małp. Żeby jeszcze tylko nie wyskoczył z bola. Gdyby w Pokemon Go było coś w rodzaju achievementów, to na pewno byłby taki achievement złap wszystkie trzy regionalne małpki. Na stówę byłby. <laughs> I w tym momencie bym go osiągnął. Ale nie ma achievementów, więc mogę chwalić się co najwyżej sam przed sobą i ewentualnie przed moimi widzami. Jest i w Pokedexie. Fajnie, fajne uczucie, widać te małpki, jego pobratymców. Jeszcze nie wszyscy ewoluowani, tutaj też trzeba będzie pozbierać troszkę candy do tej ewolucji. To trochę tu postoję, połapię i lecę dalej szukać kolejnych. Tutaj Empire State Building. Zaczyna padać. Times Square. Akurat w tamtą stronę się zrespiły panpury.
Godly as fuck, I should live in the Vatican. No other rapper is matching. It's a lot of talking, lot of checks from lot of bonding, lot of nexus in your conversation. When you bring my name up, that's a lot of flexing. I don't do no changing, I ain't never change up. I'm the only
No niestety panpury mi się zdespawnowały, ale nie zapominajmy o najbardziej niedocenianym regionalnym Pokemonie kontynentu amerykańskiego, Illumise. Patrzcie w ogóle, jakie tutaj są korki w Nowym Jorku, nie? To się ledwo co rusza. Dlatego się tutaj nie wjeżdża autem, nie? Katedra Świętego Patryka. Piękna, ale nie pofilmuję za dużo, mega pada, także tutaj jest centrum Rockefellera, że nie wiem, czy tu można wchodzić. Mam nadzieję, że tak, bo schowam się przed deszczem. Zobaczę, co tu ciekawego jest. Na pewno ładne statuły, ale chyba przede wszystkim to jest po prostu centrum handlowe. Okej, to wygląda tak, że na dole są sklepy jakieś luksusowe. Tu są też biura różnych, nie wiem, NBC to jest chyba stacja telewizyjna, ale tam, żeby przejść, to trzeba mieć przepustkę i tak dalej, nie?
Można też kupić gazety związane z tą telewizją. Tutaj na przykład figurki prowadzących z jakichś programów telewizyjnych. Zaczął padać deszcz, od razu pojawili się sprzedawcy parasolek. Fajna odznaka katedry, ale wyszedłem na ten deszcz nie pod odznakę, tylko gdzieś tu się respi panpour. Był problem z GPS-em, bo tutaj takie wysokie budynki niestety w Nowym Jorku i to powoduje, że dryf GPS-u jest bardzo duży. Dobra, połapię go i pójdę zwiedzić katedrę, bo schowam się trochę przed deszczem. Za jakąś godzinę według prognozy pogody powinno przestać padać. Także zobaczcie, jak tam wygląda w środku. Oj, coś Pan Jezus powiedział kiedyś o robieniu marketu ze świątyni. Jest i Matka Boska Częstochowska. Przestało padać, ale powoli zachodzi słońce. Ja na dzisiaj mam troszkę dość. Dokończę łapanie regionalnych jutro, już poza odcinkiem. A potem widzimy się w kolejnym odcinku już w drodze do Filadelfii, bo tam chyba będę nagrywał Raid Hour na nowego bossa rajdów. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Widzimy się niedługo w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Na razie, cześć.
If you walking, if you walking, if you walking into my life. If you walking.